Druga wojna światowa. Do domu wpadają naziści i siłą wyciągają z łóżka kobietę z mężem. Nie pomaga płynna znajomość języka niemieckiego, dzięki której udawało im się dotąd pozostawać poza radarem. Zostają razem z innymi wrzuceni do szopy, skąd zabrać ma ich transport do obozu koncentracyjnego. Szczęśliwie do akcji wkracza powabna przyjaciółka skazanej pary, która wstawia się za nimi u niemieckiego dowódcy. Oferuje seks w zamian za wolność dla pary. Następnie widz zostaje zaskoczony porażającą sceną. Oto ludzie skazani na obóz koncentracyjny siedzą bezsilni i słyszą za ścianą jęki posuwanej przyjaciółki. A tu zok, bo co się okazuje? E... Niemiec jest gejem i on tylko chce, żeby koledzy myśleli, że on lubi kobietki, więc ona symuluje, że się rucha. <laughs> O lol. <laughs> O lol. Scena, którą właśnie wam opisałem, pochodzi z pierwszych piętnastu minut filmu Sztuka kochania. Ten film jest najdotkliwszą klęską państwa polskiego, od kiedy Kwaśniewski podpisał, że zwijają za posiadanie. Sztuka kochania, ptaszki drogie, to była taka książka do seksuologii z lat siedemdziesiątych. Pierwsza tego rodzaju wydana na P R L u i sprzedana w, w milionach egzemplarzy. Nie zapisałem w ilu. Tak, tak patrzę, ale nie zapisałem w ilu milionach. Stworzona przez kobietę ze wskazaniem właśnie tej żeńskiej perspektywy, która była ówcześnie zbyt często pomijana. Autorka Michalina Wisłocka mówiła o metodach ubarwiania współżycia, łącząc naukę z atrakcyjną formą. Głos o sprawach, o których się w naszym kraju nie mówiło, a jak mówiło, no to w formie jakichś żarcików. Bardzo jest znamienne więc, że film o autorce książki seksuologicznej bierze seks w kompletny nawias. Scenarzyści nie mogą się powstrzymać przed obracaniem tematu w żart. Na przykład scena, jak zamawiasz stół ginekologiczny. Świetna okazja na przezabawną scenkę rozkraczania pana majstra na fotelu. Albo nie wiem, uprawiają seks na rzece, no to hehe, niech się wywalą do wody. <laughs> Się tak się ruchają, że się wywalili do wody. W ogóle tak to wygląda, tak, tak, tak jest pokazany seks. Zamiast pójść w bezpośredniość, jaką obdarzona jest nasza bohaterka, łamanie barier, jakieś autentyczne odkrywanie ciała i radości, dostajemy kolejne sceny, jak ludzie ruchają się jak dzikie zwierzęta. Aż się, aż się meble... Aż się meble trzęsą. Aż się meble tak trzęsą, że ja nie wiem, czemu ci faceci po prostu nie krzyczą mm, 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 jak w jakimś porno, bo to by tak naprawdę tutaj super pasowało. A jak jakimś cudem w danej scenie seksu nie ma tej dzikości, no to niech ich ciała splatają się pięknie, najlepiej w jakimś świetle księżyca, albo może lepiej dwóch księżyców. Nie, serio, świecili raz lampami z dwóch stron na rzekę I to jest normalne, to się robi, żeby do różnych ujęć mieć jakby te dwie różne lampy. Rzecz w tym, że w jednym ujęciu są pokazane obie lampy naraz. Ale to nie jest specjalnie istotne, ja nie chcę tutaj wyglądać jak osoba, która przyczepia się szczegółów. Ważne, że film o autorce książki seksuologicznej nie może się zdobyć do tego, żeby mówić poważnie o seksie. Tu seks jest tylko w żartach i scenach intensywnie trzęsących się cycków. Oczywiście nie ma strachu, wszystkie penisy są zawsze zasłonięte, żeby chronić panów przed zgorszeniem, bo co jeżeli pan pomyśli, o mój Boże, czy nie zmieniam się teraz w geja, jeżeli patrzę na penis na ekranie, może lepiej zamknę oczy i przegapia pół filmu.
Na wszelki wypadek.
Albo poza tym, że w żartach i w cyckach, to jeszcze w ostatniej formie, czyli w scenkach konfliktów. I one także wszystkie są stworzone tak, żeby walić po mordzie jakimś efektem wow. Więc konflikty to na przykład wieprze wpadające do gabinetu i krzyczące: o, te prezerwatywy to taki szatan, co mnie pani tutaj prezerwatywy ludziom rozdaje, co i tak za chwilę zostanie przemienione w żart oczywiście, bo o, o, pan wszedł, a jest akurat pacjentka, jest kobieta za kotarą, jest nago, o, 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 pan takiego buraka puścił. O, się zalał rakiem. Się zalał rakiem, pan się zalał rakiem. No i do tego wszystkiego dorzućcie jeszcze dramaty. Trudy życia w trójkącie, rozdzielone dzieci, no czy wspomnianą drugą wojnę. Wypada to w tym filmie jak wlewanie piwa do wódki, dlatego że może ktoś woli piwo. Więc dodajmy trochę piwa do wódki, żeby ludzie, którzy chcą wódki, nie mogli się najebać, a ludzie, którzy chcą piwa, nie mogli pić dobrego piwa. Dramaty więc nie mogą rozbrzmieć, tym bardziej, że scenariusz domaga się, żeby każdy mały wątek tam wpieprzyć i kontynuować. Stąd na przykład nagle odkrywamy po czterdziestu minutach, a faktycznie, Michalina miała córkę. I teraz wracamy do wątku sprzed dziesięciu lat, bo czemu nie? Film staje się takim postrzępionym zbiorem scenek, a fabuła stoi w miejscu. Ale najgorsze, że w miejscu stoi także świadomość całej produkcji. No bo powiedzmy, pewnie, to jest film dla ludzi, dla gawiedzi. To nie jest film dla... o, po, poważny krytyk filmowy oczekuje. Zupełnie to rozumiemy. Więc możemy zacząć właśnie takimi żarcikami i takimi seks scenkami, dlatego że zbieramy jakby poparcie u widza, zbieramy punkty, żeby, żeby móc coś dalej powiedzieć. Ale to spojrzenie na seks się nie rozwija do samego końca. Nie zmienia się z czasem nic a nic. No i obleśne jest w ogóle, jak ten film wpada w taką parodię, kiedy zaczyna mówić właśnie e, o, o książce. Scena przy ognisku. Chłopak Michaliny mówi: wiesz, Michalina, może ty powinnaś książkę napisać, taka mądra jesteś. A ona: o co, ja książkę napiszę? <laughs> Kto to będzie czytał? No i jak mogłaby się nazywać? Hmm, a może tak klasycznie. Sztuka kochania. Dobry pomysł.
Mm, no, mm, ziarnko zostało zasiane, coś tam może, mm, może napiszę w przyszłości jakąś książkę seksuologiczną pod tytułem Sztuka kochania.
A jak pokazać, że nasza bohaterka jest wyzwoloną rewolucjonistką? No niech zdejmie obrus ze stołu u kogoś. Używa pani tego obrusu, bo to jest wspaniały materiał, żebym zrobiła sobie z niego sukienkę. Na co reporterka mówi: uuu, kurczę, pani się tak doskonale wpisuje w tę rewolucję młodych, z obrusów robi sukienkę.
Kurczę, to, to jak ci młodzi. No i bum, teraz Michalina może powiedzieć swój wielki tekst z plakatu filmu. Jaki tekst? Obczajcie już wkrótce na plakatach. W sensie możecie pójść na przystanek i zobaczyć. Ja wam nie powiem, ale to nie jest nic specjalnego, nie, nie idźcie sprawdzić. O, a wiecie, jaka jest ostatnia scena w filmie? I spoko, to nie jest spoiler. To jest scena, jak drukuje się nowe wydanie książki do nabycia już teraz w Empikach, zaraz po wyjściu z kina. Więc tak, film kończy się reklamą nowego wydania książki. Wydajesz na bilet? Wydaj na książkę. Piąteczkę? I okej, teraz specjalny segment, czyli oddawanie jakby filmowi co jego. Są sceny z potencjałem, jak na przykład kontakt Michaliny z jej pacjentką graną przez Karolinę Gruszkę. Bo drogie panie, zasługujecie na lepsze rzeczy niż dostajecie. Szkoda, że Michalina nie wychodzi w tym poza poziom takiej e, fajnej babci, jak może niektóre z was mają fajną babcię, z którą mogą sobie porozmawiać na poważnie na te tematy i babcia nie będzie owijać w bawełnę. Ale okej, no przyjmuję i to, z braku czegoś lepszego. Spoko. Szkoda, że na koniec ta solidarność zostaje sprowadzona do, do takie, a te kobietki teraz posterują penisami swoich mężów i może doprowadzą do wydania jakiejś książeczki, jak powiedzą, że nie będzie ruchanka. No ale sorry, no film Sztuka kochania to jest T V N-owskie ścierwo. I niestety nie pomaga tu ani tło P R L-owskie, ani niesamowite aktorskie oddanie Magdaleny Boczarskiej w głównej roli. Film z potencjałem na jakieś ponowne odczarowanie seksu, albo na coś innego. Na radosne, feel-goodowe uzupełnienie tego, czym był czarny protest na przykład. Ale niestety jest niedojrzały, źle sklecony ze zbyt wielu elementów i zwyczajnie populistyczny. Wiecie, w taki, w taki śluzowy sposób. Jak na przykład ślimak jest pokryty śluzem, więc bardzo dobrze przechodzi przez gardło. Ale nadal to, to jest jedzenie ślimaka. Trochę bleh. I nie oczekuję nawet niczego bliskiego tej niesamowitej, niezdarnej, autentycznej sceny seksu z Anomalisy. Ale po prostu trochę czegoś, wiecie, czegoś więcej niż
Niż, niż nic.